Ekipa gotowa do drogi?
Hej, jesteś gotowy, Leonku? Jesteś gotowy na podróż? Tak, tak, mamo, jestem. Jedziemy? Wcale nie wygląda tak radośnie. Jest, trochę się uśmiechnął. Hej! A kto przyjechał nad morze? Kto jest na wczasach? Leosiek? Leosiek? Wyjmiemy smoka? Podoba ci się? Podoba ci się? Fajny jest? Ale cię dzisiaj rodzice wymęczyli, co? My już jesteśmy w pokoju. To jest nasz salon z kuchnią. Tu mamy taras, pewnie bardziej by się przydał o cieplejszej porze roku. Tutaj mamy sypialnię z marzeniem mojego męża, czyli z telewizorem. Idąc dalej, tutaj mamy jakąś szafę i łazienkę. Wow, mamy nawet pralkę. Ho, a to ja, zobaczcie, jestem po całym dniu podróży, no i mam krzywą czapkę. I prysznic. Super. Mnie się podoba. Uznaliśmy, że z dzieckiem wygodniej nam będzie w, w apartamencie niż w hotelu, ponieważ tutaj mamy sypialnię i salon, także dziecko położymy spać do sypialni, a sami sobie wieczór jeszcze spędzimy razem. Uciekam rozbierać Leona, żeby się nie zgrzał.
No chodź, a może jakiegoś gofra chociaż zjemy albo coś, a <laughs> nawet nie zjemy co najwyżej. Wstydu się nie
Myślał, myślał i wymyślił. Leon, jak Ci się podoba wycieczka z rodzicami nad morze? Jak Ci się podoba? Hmm. Bez komentarza? Okej. Co masz w kubeczku?
Monice wysłałaś?
Nie, nagrywam dla naszych widzów.
No to ja mam y, wyciąg z owoców na ciepło.
A ja mam kawę bez mleka. Piątka! My wylądowaliśmy finalnie w Pucku, bo we Władysławowie było przygnębiająco pusto. Naprawdę? Za dwa złote nawet możemy się dostać do pokoju matki z dzieckiem. Super!
Nie mamy tych złotych.
Nie mamy dwóch złotych.
Mężu, opowiedz, co robisz.
Pierogi.
Obiad! W czasach kowida, słuchajcie, trzeba się wspomagać. Zupy już się gotują, a na drugie będą
Pierogi wegańskie z tofu.
mmm, przepyszne. Leon, a czego ty tam szukasz? Czego tam szukasz? Obiad na bogato. Zupa krem z pomidorów i zupa krem z dyni.
Wieczorem będzie lepiej.
<laughs> No, wieczorem będzie lepiej. Wczoraj co jedliśmy?
Burgera i burrito.
I dobre było?
Nie, nie mieliśmy, więc.
<laughs> Takie sobie. Ale nie narzekamy, jest pięknie. Hurra! Pierwsza łyżeczka już na stole. Smaczna marchewka, Leon?
Mm.
Mmm, jaka smaczna.
Dawaj.
A gdzie jest twoja łyżka? Czemu tata ci nie daje twojej łyżki? Jak przepysznie. A co to jest? Leon, co ty jesz? Marchewka taka smaczna? Mm.
Hmm?
Jak było?
Poziom minus jeden.
Fajnie było.
Coś.
Podsumowanie tego <laughs> wyjazdu tak naprawdę nagrywam już y, kilka dni po powrocie, ponieważ y, wcześniej tak naprawdę po prostu nie miałam czasu, a na wyjeździe, y, no to wiecie, nagrywałam jakieś tam urywki, ale w gruncie rzeczy mm, cały czas staraliśmy spędzać się razem, także no nie miałam za bardzo ani y, już czasu, ani ochoty siadać, coś nagrywać specjalnie, tylko y, mój mąż dosyć dużo pracuje, często go nie ma w domu, często wraca bardzo późno, dlatego jak już mamy możliwość spędzenia czasu razem, to staramy się go wykorzystywać maksymalnie. Y, dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę o y, wyjeździe z dzieckiem. My zdecydowaliśmy się na dosyć taki spontaniczny i krótki, bo to też jest ważne, krótki wyjazd y, nad morze. Ponieważ e, mój mąż czasami ma coś tam do załatwienia e, w różnych rejonach Polski, no i tym razem zdarzyło się, że mm, miał pewną sprawę, pewne spotkanie na północy Polski, no to postanowiłam razem z Leonem dopakować się do samochodu i pojechać razem z nim. E, przez to tak naprawdę byłam zmuszona e, razem z Leonem czekać w niewielkiej galerii handlowej na mojego męża, podczas kiedy ten pojechał dalej załatwiać sprawy. Wiecie, ja nie jestem typem e, kobiety, która e, już nie dość, że pakuje się na wyjazd tak naprawdę służbowy męża, to jeszcze jedzie z nim do końca i, e, i gdzieś tam się wciska. No wydaje mi się, że byłoby to mega nieprofesjonalne i dlatego zdecydowałam się, że... Znaczy zdecydowałam, zdecydowaliśmy, jakby Rafał też e, tak uważa jak ja, więc y, zostałam po prostu w centrum handlowym w miejscowości wcześniej.
I to był chyba najgorszy punkt programu, ponieważ no nie chciałam, żeby zostawiał mnie, teraz nie pamiętam. Na pewno centrum handlowe Port, tylko nie pamiętam, czy w Rumi, czy w Redzie. No w każdym razie nie chciałam, żeby mnie tam zostawiał, ponieważ tam by miał daleko, żeby po nas wracać. I zdecydowałam się na pozostanie w, to chyba było Centrum Handlowe Kaszuby. No generalnie bardzo małe centrum handlowe, w którym była mała ilość sklepów, ale no nie to było dla mnie najważniejsze. Tu nie chodziło o to, żebym ja sobie pochodziła po sklepach, tylko nie było mm, tam nawet ławki. Ja wiem oczywiście, że to jest na pewno zasługa kowida i, e, i dlatego tych ławek nie było. No natomiast y, czekanie na męża dwie godziny w takim miejscu e, było uciążliwe. Leon to nie jest już e, takie malutkie dziecko, które tylko leży i e, wiadomo, że musiałam go trochę ponosić. E, no nie chciał być tyle czasu w wózku, <laughs> zwłaszcza że wcześniej przecież musieliśmy tam dojechać i musiał e, siedzieć w foteliku. I generalnie było to, e, no mówiąc wprost, słabe. E, ponieważ tak jak na przykład tutaj w moim okolicznym centrum handlowym w M jeden, czy byliśmy ostatnio w Ptaku i te ławki były, oczywiście nie ma ich aż tyle jak normalnie, ale jakieś były, natomiast tam nie było ani jednej. Więc karmienie także było trudne. Dobra, ale może od początku. E, najpierw chciałabym Wam opowiedzieć o e, tym, gdzie pojechaliśmy i dlaczego. Otóż wybraliśmy się do Władysławowa. Mnie się wydawało, że Władysławowo to jest e, miasto. No, w sezonie nie ma gdzie tam palca włożyć. No nie, no okazało się, że to jest taka typowo turystyczna miejscowość, o czym podobno mój mąż wiedział. No ja nie wiedziałam. E, więc było mm, strasznie smutno, po prostu takie wymarłe miasteczko. Myślę, że COVID też się do tego mm, dołożył, bo na przykład nawet żabki nie było, żabka była zwinięta, więc to już było takie naprawdę słabe. No oczywiście sklepy typu Biedronka, Lidl stały były, także mieliśmy gdzie zaopatrzyć się w jedzenie. Natomiast ja sobie wyobrażałam, że my w tym Władysławowie, tam jest taki deptak na plaży, że będziemy sobie spacerować razem z tym wózeczkiem wzdłuż morza i będzie tak miło. No nic bardziej mylnego, deptak poza sezonem jest zwinięty, jak się okazało, <laughs> także na plaży byliśmy po kilka minut każdego dnia, bo było bardzo zimno. Ja przyznam, że moja wina. Zapomniałam rękawiczek. Ponadto odpięłam mówki od wózka już wtedy dni, kiedy było tak bardzo ciepło. E, oczywiście zapomniałam ich przypiąć, więc e, dłonie zmarzły mi strasznie. Jeżeli chodzi o samo miejsce, no to ponieważ w tym Władysławowie czuliśmy się dosyć e, no źle, niekomfortowo, e, pojechaliśmy do Pucka. Tam już było e, trochę więcej ludzi, po prostu życie było widać jakieś, może nie za duże, ale coś tam się działo.
No i tam udało nam się znaleźć, uwaga, otwartą budkę z kawą i goframi, także skorzystaliśmy. To była nasza pierwsza podróż z dzieckiem i jakby ona nam trochę pokazała, na co musimy zwracać uwagę podczas wyjazdu. To, co przewidzieliśmy i co było super, no to to, że jakby wiedzieliśmy, że chcemy jechać do apartamentu, po pierwsze z pełnym aneksem kuchennym, po drugie to musi być apartament zawierający co najmniej dwa pokoje, czyli sypialnię i salon, ponieważ z założenia jak Leoś idzie spać, on chodzi dosyć wcześnie spać, bo zwykle około, już nawet czasami przed dziewiętnastą, no to my spędzimy sobie wieczór razem w tym salonie. I to się jak najbardziej sprawdziło. Natomiast powiem Wam szczerze, że to, co było dla mnie najtrudniejsze na początku, może też dlatego, że ten COVID tak to wszystko nam w głowie pozmieniał, to podłoga. Nie przewidziałam, znaczy prze... ja chyba się nad tym po prostu nie zastanawiałam, że moje dziecko będzie na cudzej podłodze łaziło, brało z niej do buzi wszystko i, i tak właśnie będzie. Prawdopodobnie, gdybym dzisiaj miała jechać ponownie, zabrałabym swoją matę piankową, tak żeby ją wyłożyć. My takiej maty nie zabraliśmy. Rozmawiałam nawet na ten temat z moją sąsiadką i wiem, że są takie maty po prostu do rozłożenia w jednym kawałku, nie że takie puzzle jak my mamy, tylko w jednym kawałku i myślę, że coś takiego jest super rozwiązaniem na wyjazdy. No w każdym razie my niczego takiego nie mieliśmy i po prostu coś, co miało służyć za pled na naszym łóżku, ja rozłożyłam na podłodze, żeby Leoś miał gdzie chodzić. Zależało mi głównie na tym, żeby zakryć dywan, bo no wiecie, jeszcze podłoga wydaje mi się, że jest bardziej higieniczna i łatwiejsza w utrzymaniu czystości niż dywan. Dlatego tak ostatecznie zrobiliśmy. Mieliśmy ze sobą leżaczek, no ale przecież wiadomo, że półroczne dziecko nie będzie siedziało cały dzień w leżaczku, no potrzebuje ruchu. Dlatego jeżeli mogłabym coś zmienić w tym wyjeździe, to na pewno zabrałabym ze sobą matę piankową. Tak naprawdę dzień na wyjeździe nie różnił się jakoś spektakularnie od dnia spędzanego w domu. Może poza tym, że faktycznie no, więcej czasu poświęcaliśmy na spacerowanie, ale no nie były to też nie wiadomo o ile większe ilości z uwagi właśnie na pogodę. Natomiast dzień wyglądał podobnie. Nasz wyjazd był bardzo krótki, spokojny, ale wydaje mi się, że pierwsze koty za płoty. Cieszę się, że przed lockdownem pomorskiego zdążyliśmy, udało nam się odwiedzić morze. I z całą pewnością, jeżeli nas nie pozamykają, no to wybierzemy się na taki wyjazd ponownie.
Mam nadzieję, że tym razem na trochę dłużej i że będzie trochę cieplej. Miałam też Wam nagrać moją torbę, do, y, którą spakowałam na wyjazd taki weekendowy, co zabrałam i potem skonfrontować z tym, co mi się przydało, ale mm, dzień przed wyjazdem miałam tak intensywny, e, że miałam, ja po prostu nie miałam tej torby spakowanej. Jak ją spakowałam, to już było grubo po dwudziestej drugiej i powiem Wam szczerze, że mając w perspektywie pobudkę o piątej, a, no bo to też jest ważne, że ponieważ ja chciałam bardzo, żeby Leon spał w trakcie podróży, dlatego yy, świadomie zdecydowałam, zdecydowałam się na ustawienie budzika na piątą i rozpoczęcie dnia odpowiednio wcześniej, tak aby już w samochodzie był ten moment, kiedy on ponownie mi zaśnie. Także tym razem nie skonfrontuję Wam takiej torby, ale jak chcecie, to mogę Wam nagrać taki materiał, w którym opowiem właśnie, co zabrałam, co mi się przydało, co było zbędne, a czego wzięłam za mało, bo takie rzeczy też były. Dajcie mi proszę koniecznie znać, jak wyglądały Wasze pierwsze podróże z dzieckiem, czy były jeszcze w czasach normalnych, przedpandemicznych, czy może też wybraliście się na pierwsze podróże z dzieckiem w czasach covidowych. Bardzo chętnie posłucham, jakie są Wasze doświadczenia, co myślicie, jak Wam się, jak Wam się to podróżowanie w tych nowych czasach podoba, widzi, nie widzi. Dajcie mi koniecznie znać, będę czekała. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału, lajkowaniu, komentowaniu i klikaniu w dzwoneczek. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!